Tradycyjnie, to jest tradycja, być może trochę dla mnie ryzykowna, tradycyjnie rozpocząłem dzisiejszy nasz dzień od takiego wczesnoporannego wyjazdu do Ropczyc, do kapitalnego zakładu pracy. Byliście tam wczoraj <clears throat> i wieczorem dostałem od was informację od pani senator Rybickiej, od pani poseł Szumilas. Była tam was większa grupa w Ropczycach. Dostałem informację, że kapitalny zakład pracy. No, nawet mi się nie chciało wierzyć, że to jest prawda, kiedy mówiłyście, że to jest jedna z najnowocześniejszych i najmodniejszych stoczni jachtowych, ponieważ produkuje tam się bardzo nowoczesne łodzie żaglowe i że są w poważnym kłopocie. Dlaczego zaczynam od Ropczyc, od tego spotkania? Bo ta dzisiejsza wizyta pokazała, na jakim zakręcie znaleźliśmy się wszyscy wspólnie, Polki i Polacy, ci, którzy przede wszystkim uwierzyli we własne siły i uwierzyli w to, że można konkurować z całym światem, jeśli ma się odrobinę odwagi, serca, trochę umiejętności i tej gotowości do pracy. Na jakim zakręcie znaleźli się polscy przedsiębiorcy, od tych najmniejszych, samozatrudnionych, po tych, którzy prowadzą duże zakłady pracy. Tam w Ropczycach, w Regajachcie pracuje ponad 100 osób. I że ci wszyscy ludzie, jak Polska długa i szeroka, potrafią zmieniać rzeczywistość. Właśnie no te symboliczne, najnowocześniejsze w świecie łodzie żaglowe, jednostki pływające, ale też na przykład nowoczesne działa z kompozytów, nie ze stali, dzięki czemu dużo, dużo lżejsze, bo też takie cuda tam produkują, że ci ludzie dzisiaj łapią się za głowę i mówią, że dalej mogą tak nie pociągnąć, że być może trzeba będzie zwijać interes. Przyjeżdżają do nich oglądać ich produkcję i zamawiać ludzie z całego świata. Od monarchów hiszpańskich po bardzo bogatych biznesmenów, wiadomo, to jest towar luksusowy. A oni mówią, że mimo że mają takie wzięcie na całym świecie, ba, u nich Bezos, miliarder, zamawia części do budowy najnowocześniejszych statków, potężnych statków, które będą wyposażone w elementy produkowane tam w Ropczycach.
I będą to najbardziej ekologiczne wielkie jednostki pływające, właśnie między innymi dzięki innowacyjności, takiej kreatywności tych kapitalnych ludzi z Ropczyc. I oni od zera zaczynali. I oni mi mówią to, co mówią mi wszyscy przedsiębiorcy w Polsce, właśnie od tych najdrobniejszych po tych największych, że to, co najgroźniejsze z ich punktu widzenia, to kontynuacja rządów, które czynią ich działalność kompletnie nieprzewidywalną. I oni tracą w tej chwili albo są zagrożeni utratą najpoważniejszych klientów, bo wszyscy wokół także widzą, że nie ma stabilnego systemu, że tu co miesiąc, co 3 miesiące premier Morawiecki czy prezes Kaczyński może coś nowego wykombinować i oni nie są w stanie złożyć najprostszego biznesplanu w tej chwili. To, czym konkurowali, to przecież także tym, że są elastyczni, że potrafią zrobić coś taniej niż inni konkurenci. I oni dzisiaj mówią, że ci inwestorzy, którzy u nich zamawiali różne najciekawsze, najbardziej skomplikowane, najnowocześniejsze, czy to jednostki, czy elementy do różnych innych konstrukcji, znowu rozglądają się za Hiszpanią, Włochami, bo widzą, że tutaj prawdopodobnie tego typu przedsięwzięcia nie mają szans przeżycia. Usłyszałem od właścicieli, od założycieli firmy Rega Jacht w Ropczycach słowa bardzo dla mnie ważne, bo powiedzieli, myśmy tutaj powstali i zaczęliśmy rozbudowywać tę fabrykę dzięki panu, panie Tusk. I to, znaczy, przepraszam, że tak się sam w tej chwili reklamuję, ale były to dla mnie słowa niezwykle ważne, tylko że puenta była smutna. I bo oni mówili, no poprosiliśmy dzisiaj pana rano na to poranne spotkanie, żeby panu powiedzieć, że po tylu latach wielkich sukcesów my być może będziemy musieli sprzedać albo zwinąć tę firmę, ponieważ nie da się pod rządami PiS-u gospodarować. To jest i smutna, i równocześnie optymistyczna konkluzja dzisiejszego poranka, bo jednak ci przedsiębiorcy, podobnie jak tysiące ludzi tu na Podkarpaciu, wierzą, że możliwa jest zmiana tej sytuacji. Tak jak Ropczyce zrobiły na mnie wielkie wrażenie, tak też wielkie wrażenie zrobiły na mnie wybory w powiecie niżańskim, w Krzeszowie. Mówiłem już o tym wczoraj na spotkaniu w Tarnobrzegu. No w ogóle powinienem zacząć od podziękowania dla tych wszystkich, którzy przyszli na spotkanie ze mną w Tarnobrzegu.
Tarnobrzeg dumne miasto, byłe województwo i mają powody do satysfakcji i do dumy, ale nie jest to wielkie miasto w sensie ilości mieszkańców. Jeśli dobrze pamiętam, to jest dzisiaj coś koło 405 tysięcy mieszkańców. I przyszło 700, może 800 ludzi. Więc to jest kolejne potwierdzenie, jak ludzie niesamowicie potrzebują i nadziei, i naszej takiej wzajemnej energii, i jak mają taką mocną, wcale nie łatwą, ale mocną wiarę w to, że ta zmiana jest możliwa. I to samo właśnie usłyszałem dzisiaj w Ropczycach. Ale tam w Tarnobrzegu wspomniałem właśnie o powiecie niżańskim i o tych wyborach w Krzeszowie. To jest coś bardzo symbolicznego. Kandydat, który wygrał wybory uzupełniające do Rady Gminy w Krzeszowie, miał przeciwko sobie całą pisowską machinę. Usłyszeliście od niego, że tak naprawdę on nie ma satysfakcji z tego zwycięstwa, takiej pełnej satysfakcji, bo był świadkiem, jak się nawet zastrasza ludzi w małej społeczności, byleby było tak, jak chce tego PiS. Wygrał jednym głosem. Mówiłem o tym w Tarnobrzegu jako przykładzie też, jak ważna jest determinacja, jak ważny jest każdy, nawet ten pojedynczy głos, jak ważna jest kontrola wyborów tych jesienią. Ale to też jest takie, wiecie, bardzo symboliczne. To jest były policjant ze Stalowej Woli. I to w jego ustach słowa o tym, że ludzie są zastraszani, ludzie są zniechęcani, ludzie są... I niektórzy zaczynają się bać, tak, taka jest prawda. Czują się potencjalnymi ściganymi. I pomyślałem sobie, że tak naprawdę to zwycięstwo jednym głosem, ale też moja dzisiejsza rozmowa w Ropczycach, gdzie oni mówili, ci przedsiębiorcy wiedzieli, że mówią też do kamer. Wiemy, że to może nas kosztować, ale nie boimy się, bo bez zmiany my nie przetrwamy. A nie będzie zmiany, jeśli ludzie będą się bali. Dzisiaj właśnie w Ropczycach o 8 rano byłem już zaczepiany o rzecz, która teoretycznie nie ma nic wspólnego z tym, o czym rozmawialiście na Podkarpaciu. Pytają mnie o to, o mój komentarz do sprawy, jaką prokuratura wobec mnie prowadzi, na Ziobrowa prokuratura w Warszawie, w związku z węglem rosyjskim. Ziobro i jego prokuratura prowadzą śledztwo przeciwko mnie w związku z tym, z oskarżeniem, że ja ograniczyłem, będąc premierem, import rosyjskiego węgla.
Absurdalność tego to jest jedna rzecz i rzeczywiście no, ja już się przyzwyczaiłem do takich działań pisowskiej ekipy, które budzą równocześnie i śmiech, a czasami rozpacz. Ale chcę wam powiedzieć, że jest właśnie rzeczą niezwykle ważną, żebyśmy takie zdarzenia łączyli w pewną całość, jak te wybory w powiecie niżańskim, jak działanie prokuratury, jak odważne wypowiedzi publiczne przedsiębiorców w Ropczycach. My wygramy te wybory i nie jednym głosem, tylko musimy pomóc ludziom spełnić ten jeden podstawowy warunek, żeby się nie bać, żeby otwarcie mówić, co o tej ekipie myślimy. I nie ma takich miejsc w Polsce, które są skazane na rządy PiSu, mimo że ja sobie zdaję sprawę, że w tych województwach, w tych regionach, w tych powiatach, gdzie jedynym źródłem dostępnym informacji jest TVP Info, gdzie PiS, tak jak choćby właśnie w Nisku i okolicach w czasie wyborów i między wyborami ludzi zastrasza, że oni nie mają żadnej szansy, jeśli Polki i Polacy zrozumieją, że wystarczy odwaga i przyzwoitość, żeby zmienić tę ponurą polityczną rzeczywistość, jaką nam PiS zafundował. Wszędzie, gdzie byliście, ludzie no, biją na alarm, znaczy nie mają wątpliwości, że dalsze rządy PiSu mogą stanowić zagrożenie nie tylko dla Polski, ale też dla ich zakładu pracy. Takie były wasze rozmowy w Stalowej Woli. Tam się ludzie ciągle łapią za głowę i zastanawiają się, dlaczego kraby, które robią taką furorę na froncie ukraińsko-rosyjskim. Sam pamiętam, ile razy Ukraińcy także mi mówili z gratulacjami, z podziękowaniami właśnie za tę świetną broń. I tam ludzie się zastanawiają, dlaczego rząd PiSu uznał, że gigantyczne zakupy w Korei są lepsze niż te sprawdzone w boju i produkowane w całości tu w Polsce, w Stalowej Woli, armatohaubice. Co takiego każe temu rządowi zrezygnować z sytuacji, którą wytwarza wojna. Wojna jest złem, ale to zło powoduje także, że pojawiają się pewne przestrzenie, pewne możliwości, które należy umiejętnie wykorzystać.
Dziękuję wam za te bardzo poważne rozmowy. Poseł Poncyljusz jest od lat zaangażowany merytorycznie w te kwestie. Dostałem i chciałem ci tu podziękować wiele, wiele dni temu bardzo szczegółowy raport dotyczący sytuacji w Stalowej Woli, w zbrojeniówce, ale szczególnie właśnie konkretnie sprawy krabów i Huty Stalowa Wola. Byliście ze mną w Tarnobrzegu, w Dębicy, w Kolbuszowej, w Krośnie, w Brzozowie, w Nowym Żmigrodzie, w Lubaczowie, w Jaśle, w Jarosławiu, w Leżajsku, w Lesku i w Nisku, jak już o tym mówiłem, w Radymnie, w Mielcu, w Kańczudze, w Jaworniku Polskim, w Gnojnicy Dolnej, w Stalowej Woli, w Przemyślu, w Ropczycach, także ja dzisiaj rano, w Strzyżowie, w Gorzycach i w Sanoku. Ta lista to nie tylko uznanie dla miejscowych społeczności, bo one się zaangażowały także w organizowanie waszych wizyt i spotkań, ale to też lista, która pokazuje, że my na serio traktujemy nasze zobowiązania i ludzi, z którymi rozmawiamy. Tutaj w województwie podkarpackim odwiedziliśmy 22 powiaty i było 20 spotkań otwartych i 74 spotkania środowiskowe. Mówię o tej statystyce nie żeby was zanudzić, ale żeby cała Polska usłyszała, jak Koalicja Obywatelska traktuje swoje obowiązki wobec Polski, Polaków, wobec regionów, także tych regionów, o których mówi się czasami, że są skazane na PiS. Byliście w tylu miejscach, spotkaliście tylu ludzi. Ja dostałem niezwykły zastrzyk energii od tych tłumów, jakie zgromadziły się w tarnobrzeskiej szkole, że nie mam żadnych wątpliwości. I to powtórzę te słowa po raz kolejny. Po wizycie na Lubelszczyźnie i w innych regionach, na Podlasiu, tych, o których mówi się, że tradycyjnie są trudniejsze. To jest bardzo krzywdząca opinia, bo spotykacie samorządowców, przedsiębiorców, nauczycielki, lekarzy, pielęgniarki, rolników, którzy dają kolejny sygnał. Dorota Niedziela przekazała mi informację o tym niepokoju i lęku, a słyszeliśmy o tym już także w Lubuskiem i Wielkopolsce. Ceny mleka, które dla producentów mleka, dla polskich producentów zaczynają być no, tak samo zabójcze jak to, co stało się na rynku zboża, czy robi się w tej chwili ten poważny kłopot na rynku drobiu, jaj, owoców i w tym mrożonek. Jesteście dzisiaj od tego jako największa siła opozycyjna w Polsce, żeby dokumentować, słuchać, przyglądać się w najdrobniejszych szczegółach każdej sprawie. Każda Polka i każdy Polak muszą w was mieć orędowników ich sprawy.
Te sprawy są bardzo podobne wszędzie, gdzie się pojawiamy. Ludzie cierpią z tych samych albo podobnych powodów w całej Polsce od złych, niekompetentnych, skorumpowanych rządów PiSu. Ludzie dzisiaj przede wszystkim czują narastający gniew. Ja chcę wam powiedzieć, że także wczoraj w Tarnobrzegu czułem nie tylko energię i nadzieję na to, że możliwa jest zmiana, ale czułem też narastający gniew ludzi, którzy każdego dnia, od rana do wieczora, w każdych wiadomościach, w każdym medium, poza pisowskimi mediami, słyszą o tym, jak PiS jest zaradny i nadzwyczajnie kompetentny wtedy, kiedy chodzi o kasę dla nich, o pieniądze dla nich, dla ich rodzin, dla ich partyjnych kumpli. Że wtedy po prostu biją rekordy świata w skuteczności, pomysłowości. Natomiast wtedy, kiedy chodzi o interes narodowy czy interes zwykłych Polek, zwykłych Polaków, to wykazują się kompletną niemotą taką. No, mają dwie lewe ręce, nic nie potrafią załatwić, niczego nie potrafią dobrze, dobrze zorganizować. I przecież dzisiaj już wszyscy czujemy, że za tym stoi nie tylko głupota i niekompetencja, ale też korupcja na niebywałą skalę. Że to są takie cwane gapy. To znaczy to są naprawdę gapy, kiedy chodzi o interes Polski i prawdziwe rządzenie, ale to są prawdziwe cwaniaki, jeśli chodzi o ich bardzo często brudne i bardzo trywialne interesy. Dlatego bardzo bym chciał, żebyśmy też z całą powagą podeszli, znaczy z optymizmem, bo ludzie potrzebują naszego optymizmu, naszej wiary w zwycięstwo, ale przed nami majówka, ale przed wami to nie oznacza, że to jest czas pikniku. Tak jak 4 czerwca w Warszawie my będziemy szli z dziesiątkami tysięcy Polek i Polaków, czując coraz większy gniew. I ta władza musi też poczuć. I poczuje przed wyborami i w dniu wyborów, że wzbudziła wielki narodowy gniew na ich łajdactwa, na ich nieudolność, na zmarnowane nadzieje i szanse Polek i Polaków w zakładach pracy, w ich domach, na ich polach, w szkołach czy w przychodniach zdrowia. Dniem zapłaty będzie dzień wyborów, o tym jestem przekonany. Dzięki także waszemu wysiłkowi dzień wyborów będzie dniem ich zapłaty za wszystko, ale my już dziś, jutro, 4 czerwca w Warszawie, musimy pokazać całej Polsce i tej władzy, że Polki i Polacy przestali się bać. Nie damy się zaszyć.
Mogą starać się z was, ze mnie zrobić ściganego, ale dobrze pamiętamy, że ten film się dobrze kończy. I ci, którzy ścigają, będą rozliczeni z każdego zła, które zrobili. Dziękuję bardzo.